Okej. Hej, cześć wszystkim, ja jestem Kuba Maker i zapraszam was dzisiaj na jedenastego vloga na moim kanale, em, czyli taki filmik urodzinowy. Dokładnie tak, urodzinowy. Patrzcie, jakie osiągnięcie zdobyliśmy. Tak, my razem wspólnie, ponieważ my wspólnie tworzymy cały ten tutaj kanał. Kanał założyłem ten bardzo dawno temu, jednakże tak naprawdę w dwa tysiące siedemnastym roku, dwudziestego dziewiątego maja, tak naprawdę rozpocząłem działalność, a trzydziestego pierwszego maja wrzuciłem mój pierwszy poradnik.
Cześć, to Kuba Maker i witam na moim jakby drugim kanale.
I jesteśmy w tym miejscu, w którym jesteśmy. dwudziesty dziewiąty maj dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Powiem wam, że dalej jestem w ogromnym szoku, że w ogóle nagrywam taki film, e, bo to minęło z jednej strony w sumie długo to trwało, ponieważ naprawdę długą drogę przebyłem, jednakże z drugiej strony też strasznie krótko, że tak, nie wiem, ciężko to opisać, że to już sześć lat, naprawdę coś niesamowitego. A tym bardziej myślę, że to będzie ważny film, ponieważ dużo rzeczy się w mojej głowie dzieje, mm, odnośnie też kanału, ogólnie gdzieś tam przyszłości. Em, I tak myślę, że naprawdę bardzo fajnie teraz tak gdzieś, y, wszystko to podsumować, co tutaj się działo przez te, e, sześć lat, e, bo no za niedługo, tak myślę, na przestrzeni, e, co na pewno zobaczycie, em, paru miesięcy mogą tu dojść naprawdę niezłe rewolucje. Ale mówię, jeszcze nie chcę tu nic za bardzo mówić, bo to na razie wszystko jest w mojej głowie, em, ale będzie na pewno ciekawie. No ale podsumowania podsumowaniami, więc, e, najpierw zacznijmy od takich danych statystycznych, ponieważ takie też są ciekawe jak najbardziej. E, więc te sześć lat, co tutaj się udało zrobić? No, mianowicie stworzenie osiemdziesięciu siedmiu filmów, gdzie i tak było ich więcej, tylko na przestrzeni czasu, na przykład niektóre, e, no byłem może nie zmuszony, ale sam chciałem po prostu je gdzieś tam, e, uniepublicznić bądź usunąć. Z czego w tym wszystkim mieści się pięćdziesiąt poradników. Jeszcze raz to podkreślę, pięćdziesiąt poradników. <laughs> To jest liczba za każdym razem, jak ja patrzę na tą playlistę, jak zrobić i że już pięćdziesiąt rzeczy zrobiłem, t-, t-, nagrałem, u-, upubliczniłem. Wow. E, jedenaście filmów i właśnie oglądacie jedenastego vloga, więc no... No po prostu mi głowa eksploduje od tych statystyk, naprawdę. No i słuchajcie, te wszystkie filmy wygenerowały około dwieście czterdzieści tysięcy wyświetleń, co jest, uważam, też jak najbardziej dużo. No i co również uważam, że jest bardzo dużo, no to ilość subskrypcji, czyli ponad tysiąc siedemset. I oczywiście, że zaraz można tutaj właśnie mówić, czy to dużo, czy to mało, jak w ogóle ja na to patrzę.
E, ja patrzę, że to jest strasznie dużo i choć za każdym razem wam mówię, że chciałbym do dużej ilości publiki, właśnie do jak największej publiczności docierać, e, to ja czuję się osobiście strasznie spełniony, e, bo to nie są, nie wiem, wyświetlenia, nie wiem, jak czołowych polskich youtuberów, czy jakichkolwiek tam youtuberów. Ja czuję się spełniony nie pod względem tych wszystkich, nie wiem, wyświetleń i tak dalej, chociaż to też jakaś jest odnośnia, do czego teraz będę zmierzać. Odnośnie do tego, jakie community tutaj udało mi się zbudować. Czyli zobaczyć, że faktycznie za tymi wszystkimi liczbami są ludzie, czyli tak jak piszecie komentarze, wysyłacie mi jakieś wiadomości prywatne, to ja wiem, że wy jesteście tutaj ze mną, że wy oglądacie, jesteście ciekawi i jestem strasznie zadowolony z tego wszystkiego, jak to wyszło, że zrobiliśmy takie community, e, gdzie udaje mi się zebrać e, na moim zakątku internetu ludzi, którzy jarają się tymi samymi rzeczami, właśnie filmami, cosplayem, e, dzięki czemu też e, poznałem wielu dobrych znajomych, zacząłem chodzić na konwenty, gdzie tam to już nawet na żywo udało nam się pospotykać i to jest naprawdę coś niesamowitego. Jeszcze co udało mi się osiągnąć, czego to już totalnie się nie spodziewałem, to z mojego hobby pasji, którą tutaj właśnie tworzę, publikuję, udało mi się nawet i parę pieniążków również zarobić, czym jakoś, nie wiem, nie wiadomo jak się nie chwalę e, i też nie chcę mówić o ile pieniędzy i tak dalej, tylko chodzi mi o samo to, że to co robię, to co sprawia mi przyjemność, jestem w stanie przełożyć na właśnie jakieś finanse, a poprzez te finanse dalej siebie rozwijać. No to jest po prostu coś świetnego, naprawdę. I jestem tak mega wdzięczny za to wszystko i dlatego bardzo wam dziękuję, bo co z tego, że ja bym stworzył kanał, wrzucał, nie wiem, nawet bym wrzucił te dziewięćdziesiąt około filmów. Co z tego, jakby nie było was, community właśnie tego całego, że tutaj jesteście, oglądacie, komentujecie. E, no naprawdę za to przede wszystkim wam tutaj właśnie wszystkim dziękuję. No i przede wszystkim oczywiście dziękuję osobom, które są tutaj tak naprawdę od samego początku i tutaj właśnie śledzą, jak to tak naprawdę wszystko się rozrastało. No i co? Jeszcze może o tym progresie takim, który zaliczyłem przez te sześć lat. No wiadomo, przede wszystkim, ponieważ ten kanał o tym jest, o tym cosplayu, prop makingu. No jak sobie porównamy, jakieś właśnie ostatnio udało mi się zrobić czy to maskę Spidermana, czy maskę Ant-Mana, no to widać ogromny progres, jaki zaliczyłem, co też jest poprzez kanał, ponieważ co jak co, ale gdybyście nie oceniali tych filmów, no to ja na przykład bym może i też stał w miejscu, albo nawet samo to, że robię te filmy, to widzę, okej, to mógłbym na przyszłość zrobić lepiej, tamto mógłbym zrobić lepiej. I tak jak już wcześniej wspomniałem, poznanie świetnych znajomych, którzy też siedzą właśnie w tych samych zainteresowaniach i możliwość pogadania z takimi ludźmi też jest wielką motywacją i po prostu daje wiele, wiele lekcji. No i też uważam sam ten progres filmowy, jak widzieliście ogólnie powstawanie tych wszystkich filmów, poradników, no to zaczynało się kamerką internetową, telefonem.
E, a teraz doszedłem do momentu, że naprawdę świetną kamerą nagrywam, który ma mikrofon i nie muszę na razie e, z mikrofonem krawatowym nigdzie łazić, co zawsze chciałem robić, bo teraz na spokojnie mógłbym wziąć tą kamerę z wami nawet gdzieś pójść na dwór e, i, i po prostu z wami gadać, co może jeszcze zrobimy, czemu by nie, nie było tego jeszcze. No i sam ten montaż, który tutaj jakby wprowadzałem, moja narracja, przełamywanie się do kamery, no bo wiadomo, no, z tym się nie rodzi, że nie wiem, nagle stoi przed tobą jakieś urządzenie i ty musisz płynnie do tego mówić i jeszcze z sensem jakkolwiek gadać, no i też z jakimś zainteresowaniem, żebyście właśnie tutaj zostali. No to wszystko z biegiem czasu wszystko przychodziło. Ehm, I naprawdę sprawia mi to straszną satysfakcję i radochę, że wiecie, że tworzę te filmy, siadam, montuję. Ostatnio, tak jak widzieliście, też staram się robić takie filmy krótkometrażowe. No to to, to już jest w ogóle wyższy level szczęścia, jak mogę zaplanować, napisać scenariusz, ogarni- ogarnąć ludzi, potem przyjść na plan, potem to wszystko zmontować. Taką wielką radochę mi to daje i że potem to mogę upublicznić i dzięki wam zobaczyć, jaki jest właśnie odbiór tego i jak mi idzie. No to wszystko składa się w taką jedną wielką całość, eee, co jest naprawdę niesamowite. I tak się właśnie skusiłem wyjść <laughs> właśnie e, na dwór pierwszy raz i mogę po prostu trzymać kamerę, gadać. E, no, więc to, co właśnie mówiłem. E, no i co, nie byłbym sobą na vlogu, gdybym nie powiedział wam, co planuję na przyszłość. Jeśli chodzi o ogólną przyszłość kanału, jest ona nieznana i na razie przy tym zostajmy, nie chcę nic totalnie mówić, po prostu zostajmy przy tym, że jest ona właśnie nieznana, um, ale najbliższe rzeczy, które będą e, na kanale, no to chwilowo, jak mogliście widzieć, e, jest troszeczkę mała aktywność, jest to spowodowane, już wam nawet pokazuję czym, ano takim czymś jak, e, no tutaj może potem aż tak bardzo nie widać, chociaż może i się ktoś domyśla, czyli tu jest miecz Kylo Rena, słuchajcie. Czyli tak, robię cosplay Kylo Rena, to już wam raz wspominałem na poprzednim vlogu. Ehm, I ponieważ Pyrkon jest tuż, tuż, Pyrkon jest jakoś szesnastego czerwca się zaczyna, jeśli dobrze pamiętam, więc szybka kalkulacja, mało czasu zostało. E, I chciałbym się bardzo na tym skupić, e, dlatego jak coś, to jakieś może live streamy będę odpalać, chociaż też nie obiecuję, więc <laughs> zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Na pewno na tym będę chciał się skupić, e, z czego oczywiście też potem poradnik jest oczywiście w planie nagrać. E, jednakże no na razie Kylo Ren przede wszystkim, a potem dopiero będę myśleć nad jakimiś innymi e, poradnikami. Na pewno szykuje się jeszcze jeden vlog, ale nie chcę tego tutaj zawierać, bo to jest taki inny też właśnie ciekawy temat, e, dlatego na razie go zapowiem, że będzie naprawdę bardzo, bardzo ciekawie a propos cosplayu i właśnie czegoś tam właśnie zarobienia, e, dlatego szykujcie się na pewno na tego typu vlog. Nie chcę wam więcej zdradzać, bo wiecie, jak to u mnie jest. Ja wam potem dużo rzeczy powiem i tak naprawdę niektóre to czasem w ogóle nie wychodzą, a inne to naprawdę po długim okresie czasu, więc myślę, że na razie z takimi rzeczami was tylko zostawię.
No takich widoków z takiej perspektywy to chyba jeszcze nie mieliście za dużo ode mnie, więc y, tak, musiałem się oczywiście pochwalić, że mogę wyjść na świeże powietrze. Teraz mamy też i piękną pogodę, więc y, no myślę, że tutaj można na spokojnie gdzieś zakończyć tego otóż tutaj właśnie vloga. No więc co, ja jeszcze raz chciałem wam bardzo, bardzo podziękować e, za tak naprawdę dosłownie wszystko, co e, robiliście, robicie dalej właśnie na tym kanale, za to, że jesteście, komentujecie. E, dziękuję, że stworzyliśmy takie coś, taki zakątek internetu dla cosplayerów, filmowców, że gdzieś tak łączymy te nasze właśnie gdzieś zainteresowania, pasje, albo nawet po prostu, że jesteście ciekawi po prostu i oglądacie te treści. E, wielkie dzięki, naprawdę. Do zobaczenia w następnych właśnie filmach, vlogach bądź e, poradnikach. Możliwe, że i na live streamach również. No. Niezłe sześć lat, naprawdę. Hejka. Nie no, nie zostawiłbym tej kamery. O!